W programie przedstawiono nagrania z sali sądowej. W świetle prawa każdy jest niewinny, dopóki nie zostanie skazany przez sąd.
Hi, everyone, I'm Dan Abrams, and this is Court Cam.
Nazywam się Dan Abrams, zapraszam na program.
You ready to take your plea?
Zabiję was. Mam nadzieję, że umrze pan w więzieniu. Najbardziej szokujące przypadki sądowe. Najpierw w okręgu Warren zobaczymy skazanie Lance'a Runiona. Pięćdziesięciosiedmiolatek przyznał się do próby zabójstwa. Ponad pół roku wcześniej wysłał niepokojącego es em esa do rodziny, po którym jego brat zadzwonił na numer alarmowy.
I'm his brother, and he's there by himself, and he sounds like he's in a suicidal state.
Jestem jego bratem. Siedzi sam i myśli o samobójstwie.
He's taken something bad, and he just kept saying he wants to go to sleep.
Coś połknął i mówi, że chce zasnąć. Ma w domu broń.
He has a lot of firearms in the house.
Raczej nikogo nie skrzywdzi.
I don't think he would ever harm anybody else.
Brat poprosił, aby policjanci sprawdzili, co dzieje się z Runionem, który był strażnikiem więziennym. Wizytę zarejestrowała kamera w dzwonku. W grupie interwencyjnej jest Sarah Vaughn, policjantka z dwunastoletnim stażem.
What do you say?
Co mówi?
Or see if she'll give you the garage code.
Niech poda kod do garażu, to sprawdzimy, co z nim.
Here it comes.
Idzie.
Here he is. Here he is.
Już jest. Runyon strzelił raz do Vaughn. Nie trafił, ale wielokrotnie oberwał. Pokaż ręce. Pokaż ręce.
I'm good. I'm good.
Cała?
Okay.
Tak. Policjanci udzielają pomocy Runyonowi, który trafił do szpitala. Przyznał się do winy, ale podobno nie pamięta incydentu.
The State of Ohio versus Lance Runyon, we are present for sentencing.
Oskarżony Lance Runyon. Grożą mu dwadzieścia trzy lata więzienia. Najpierw oskarżyciel puszcza nagranie. Z wypowiedzią Runiona na minuty przed otwarciem drzwi.
Nie żyjesz. Nie żyjesz. To głos Runiona, który poczekał jeszcze dwie minuty, zanim otworzył. Teraz policjantka Vaughn zwraca się do sędziego i sprawcy.
I have dealt with hundreds of people in crisis during my twelve years on patrol.
Przez dwanaście lat służby patrolowej miałam do czynienia z setkami ludzi w sytuacjach kryzysowych.
And Lance Runyon is the only one that has tried to kill me.
Tylko Lance Runyon próbował mnie zabić.
But I did not survive unharmed.
Nie wyszłam bez szwanku.
I was diagnosed with P T S D and went through months of treatment until my symptoms were under control.
Cierpię na zespół stresu pourazowego i przeszłam wielomiesięczną terapię.
I am still healing
Od skutków nie uwolnię się do końca życia.
and will carry the effects of this with me for the rest of my life.
Runyon przemówi do sądu.
I'd like to apologize to the deputy, the other officers.
Chciałbym przeprosić policjantów.
She just don't remember much of it.
Niewiele pamiętam.
Sorry that it happened. This is not because I'm in trouble, but because for everybody.
Żałuję, że do tego doszło. Proszę was o wybaczenie.
And I'm just sorry. Sorry to all of you.
Sędzia po wysłuchaniu łzawych przeprosin oskarżonego ogłasza wyrok.
Mister Runyon, uh,
Panie Runyon,
you cannot offer an explanation to the court as to why this happened.
nie potrafi pan wyjaśnić sądowi, dlaczego to się stało.
Uh, obviously, I, I'm in no position to be able to try to explain it either.
Ja także nie zdołam tego uczynić.
Uh, you did uh, acknowledge your guilt.
Nie był pan karany, co sąd bierze pod uwagę.
Uh, you do not have a prior record, so the court does take that into consideration. So the court is gonna order you to serve a period of ten years, a minimum term sentence in prison, the maximum term, uh, of fifteen years.
Sąd skazuje pana na dziesięć lat więzienia. To minimalny wyrok. Maksymalny wynosi piętnaście lat. Ponadto Runyon zostaje skazany na minimum siedem lat więzienia za próbę zabójstwa z użyciem broni palnej, w sumie więc odsiedzi siedemnaście lat.
Susan Surratt.
Susan Surratt. Przesłuchanie w sprawie kaucji. Przewodniczy sędzia John Hurley. Cześć, panie Hurley. Susan Surratt oskarżona o zakłócenie porządku w stanie nietrzeźwości. W barze wdała się w bójkę z kobietą i wezwano policję. Zadarła już z prawem.
Sędzia zadaje pytania, nim wyznaczy kaucję.
Do you have money in the bank, ma'am?
Ma pani pieniądze w banku? Nie w tej chwili.
Mm, not right now.
Well, how do you pay for your bills at the condo?
Jak opłaca pani mieszkanie?
I work.
Pracuję.
What do you do for work?
Zawód?
I work as a hairdresser,
Fryzjerka. Obcina nie tylko włosy.
and I'm also Kayla Cupcake.
Jestem Kayla Cupcakes.
You're also what?
Kto taki?
Kayla Cupcake.
Kayla Cupcakes.
I'm an escort, too.
Dziewczyna do towarzystwa, gwiazda porno.
Porn star, slash porn star,
Modelka.
magazine model.
Ta pięćdziesięcioczterolatka zdobyła popularność w internecie.
And I do it in my condo and other people's houses, my clients' houses.
Robię to także w domach klientów.
A hairdresser.
Fryzjerstwo.
Oh, okay. Thank you. I wasn't sure.
Dziękuję, miałem wątpliwości.
For thirty years, thirty years.
Od trzydziestu lat. To dobre podsumowanie.
Okay, well, I guess that kind of sums everything up.
I Soret przechodzi do poważniejszego tematu.
And I've been beaten up, beaten up tonight by police.
Dziś zostałam pobita przez policję.
The police also, and also this too, from somebody pushed me on the ground, all over my body.
I to, bo ktoś pchnął mnie na ziemię. Pokazała obrażenia, sędzia rozważa następny krok.
Disgusting. Condition I have insomnia.
Light of
Biorąc pod uwagę jej stan, proszę nie wyznaczać kaucji.
What do you suggest we do?
A co mamy zrobić?
I, I don't think releasing her at this point, uh, just based on what I'm seeing.
Nie wypuszczę jej z powodu tego, co widziałem.
She's somebody that needs.
Potrzebuję pomocy. Obrońca domaga się także badania psychiatrycznego. Sędzia je nakazuje i wyznacza sto dolarów kaucji.
All right, thank you.
Dziękuję. Chodź, Susan. W San Diego Titus Colbert został oskarżony o potrójną próbę zabójstwa policjanta i nielegalne posiadanie broni. trzydziestotrzyletni rzekomy członek gangu włamał się do mieszkania byłej dziewczyny, która wezwała policję. Gdy się zjawili, uzbrojony po zęby Colbert zaczął strzelać. Impas trwał pięć godzin. Władze musiały zamknąć drogi i zawiesić loty z pobliskiego lotniska. Na szczęście nikt nie został ranny, a Colberta aresztowano. Grozi mu sto pięć lat więzienia, ale w sądzie nie interesuje się swoimi prawami ani całą sprawą.
I will not be subject to criminal
Nie poddam się gnębieniu.
I will not be subject to criminal abuse.
Pokazuje symbol gangu i przerywa procedurę, udzielając osobliwej lekcji historii.
May first, seventeen seventy-six.
pierwszego maja tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku.
May first, seventeen seventy-six.
Are you trying to see a psychiatrist?
May first, seventeen seventy-six.
Data odnosi się do pochodzenia iluminatów, tajnego stowarzyszenia łączonego z teoriami spiskowymi.
May first, seventeen seventy-six. I stand for a new world order.
Domagam się nowego porządku świata. Oskarżony stanie za tydzień przed sądem. Obrończyni w jego imieniu nie przyznaje się do winy, ale Colbert nadal zachowuje się osobliwie.
We are the Illuminati!
Iluminaci to my. Sędzia proponuje mu inną śpiewkę.
Mister Colbert, you get one,
Ostatnia szansa milczenia, albo pan wyjdzie.
one shot at listening to me to keep your mouth shut, or you're out of here.
Rozumie pan?
Do you understand?
Odpowiada po krótkiej chwili.
We are
Iluminaci to my. Zostaje wyprowadzony z sali i poddany licznym badaniom psychiatrycznym. Mogę podróżować między strefami czasowymi. Jestem wyjątkową istotą pod ochroną. Sąd uznaje go za poczytalnego. Dwa i pół roku po incydencie Colbert przyznaje się do winy. W zamian za to prokurator rezygnuje z zarzutu o cztery próby zabójstwa policjantów i nielegalne posiadanie broni. Colbert zostaje skazany na dwadzieścia lat więzienia.
Um, I used to serve in the criminal division, and my my suggestion is, is that if you want
Przez dwadzieścia lat rozstrzygałem sprawy kryminalne i sugeruję... Nie trzeba. Wiem, jak praktykować prawo. W programie przedstawiono nagrania z sali sądowej. W świetle prawa każdy jest niewinny, dopóki nie zostanie skazany przez sąd. Gdy podrośnie, zapyta, to powiedz jej prawdę. W San Antonio wyroku słyszy Ignacio Rodriguez. Oskarżony o wyrządzenie krzywdy dziecku, kiedy ratownicy znaleźli jego czteromiesięcznego syna, był nieprzytomny, leżał twarzą do ziemi.
Dziecko zmarło w szpitalu. Rodriguez twierdził, że robił ćwiczenia zalecone przez pediatrę i zostawił synka, aby zająć się drugim dzieckiem. Gdy wrócił zaniepokojony stanem syna, wezwał pogotowie. Sekcja zwłok wykryła pęknięcie czaszki, a śmierć spowodował rozległy krwiak. Wtedy oskarżono Rodrigueza o morderstwo. Teraz w sądzie pójdzie na ugodę. Przyzna się do winy, a prokuratura oskarży go o świadome wyrządzenie krzywdy dziecku, za co nie grozi kara śmierci.
Mister Rodriguez, how do you plead?
Panie Rodriguez, przyznaje się pan do winy?
Guilty, not guilty, or no contest?
Tak. Sędzia Velia Mejza nałoży najwyższą przewidzianą karę, wyrok pięćdziesiąt lat więzienia.
It is the order of the court that you be sentenced to fifty years confinement.
Teraz stanie twarzą w twarz z matką dziecka, Angelą Gonzalez.
I hate you more than anything
Nienawidzę cię, bo skrzywdziłeś naszego syna.
And for that, I cannot
Nigdy ci tego nie wybaczę.
You were supposed to be our protector, not the one to break our heart.
Miałeś nas chronić, a złamałeś nam serce. I co ma powiedzieć córce o losie braciszka?
As she gets older, she will start asking questions about
Gdy podrośnie, zapyta. Powiedz jej prawdę. Powiedz, jak być powinno. Nie okłamuj jej. Powiedz jej całą prawdę. Ignacio Rodriguez odsiaduje wyrok o zwolnienie warunkowe, może się ubiegać w roku dwa tysiące czterdziestym drugim.
Uh, Ronald Ziegler.
Ronald Ziegler? Na Florydzie przesłuchanie w sprawie kaucji. Ronald Ziegler jest oskarżony o nękanie i złamanie zakazu zbliżania, o które wystąpiła jego dawna sąsiadka.
All right. Uh, what's the state, what's the state's recommendation?
Co zaleca prokuratura?
State's recommendation is a twenty-five thousand dollar bond, um,
dwadzieścia pięć tysięcy dolarów kaucji.
Do you have any prior?
and no, Your Honor, he does not.
Karany? Nie i monitoring elektroniczny.
And the state's requesting level one pretrial release, um, and G P S monitoring.
All right, what's the public defender's response?
Opinia obrońcy z urzędu?
Judge, he's on disability.
Otrzymuje rentę inwalidzką,
Um, he uh, can't make a monetary bond because of the limited disability check.
niewystarczającą na wpłacenie kaucji.
Um, so he's got to stay in custody.
Pozostanie w areszcie, jeżeli
Who is, uh, who is,
Monetary bond is attached.
zostanie nałożona kaucja. Sędzia Jeffrey Levenson przerywa obrońcę w pół słowa.
who is Linda, who is Linda Mendola to him?
Kim jest dla niego Linda Mendola? To moja była sąsiadka.
My former neighbor.
Uh,
And Your Honor, as you can see from the problem, this is something that's been going on for years, and it just appears that uh, from what's being alleged, that Mister Ziegler is just not, he's not stopping.
Jak Wysoki Sąd widzi, to dzieje się od lat. Pan Ziegler nie zostawił tej kobiety w spokoju.
He will not leave this woman alone.
All right, I will, I'm gonna,
Ja... Sędzia chce załatwić sprawę, ale obrońca występuje w imieniu klienta.
Judge, if I can continue.
Gdybym mógł, proszę skończyć.
sure, go ahead.
I wasn't done. I'm asking that you give level two pretrial release uh, that will make sure that he's in his home, ameliorate the concern of the state that he's contacting anybody.
Wnioskuję o monitoring elektroniczny z możliwością wychodzenia z domu, bo nikogo nie zaatakuje. Zakaz wychodzenia jest drakoński.
Um, level one seems a little draconian. Um, he's on disability. Um, because of that, he's just gonna sit in custody.
A ponieważ otrzymuje rentę, trafi do aresztu.
Anything else?
Coś jeszcze? Nie.
Anything else? All right. Uh, I'm gonna reduce the bond to ten thousand dollars.
Zmniejszam kaucję do dziesięciu tysięcy.
I'll put him on level two pretrial release with the monitor.
Monitoring elektroniczny z możliwością wychodzenia z domu, ale żadnych kontaktów pośrednich.
Should he be released, and he's not to have any contact, direct or indirect. He's not to come within five hundred feet of the victim in the case.
Nie zbliży się na mniej niż sto pięćdziesiąt metrów do ofiary pani Mendozy. Obrońca z urzędu załatwił klientowi obniżenie kaucji o piętnaście tysięcy i łagodniejsze warunki, ale walczy o więcej.
Judge,
So I'm all, I, I listen, counsel.
Ja tylko... Wystarczy. Dziękuję i powodzenia.
Thank you very much. Good luck to you. All right.
Judge,
Uh,
Proszę tylko o chwilę.
Judge, if I can just have one second to suggest.
sure, go ahead.
Jasne.
Whatever you want.
Is, uh, please don't get frustrated.
Wiem, że to frustrujące, ale występuję w imieniu klienta.
I'm trying to advocate on behalf of my client.
Well, let, let,
Sędzia znowu mu przerywa.
let me, let me, let me interrupt you. Okay. The frustration is, is that professionalism tells us this.
Oto na czym polega frustracja. Tu przestrzegamy następującej zasady.
Before the court rules, you argue to the court.
Prowadzimy spór, aż sąd rozstrzygnie, a pan dalej spiera się z sądem.
After the court rules, you argue with the court. I think it's rather common in our, in our criminal division that lawyers do not understand that concept.
W sądzie kryminalnym dość często prawnicy nie rozumieją tej idei.
I heard you out.
Wysłuchałem argumentów obrony i oskarżenia.
I heard your argument. I heard the state's argument. I heard your argument. I read the probable cause.
Podjąłem decyzję.
I make decisions, okay?
To chyba zamyka sprawę.
So
Right, the first,
Jeśli chce się pan spierać, coś przedstawić.
right now, the record, you know, I look, if you wanna argue, if you wanna put anything else in the,
Judge, you, Judge, I just want to be able to have an opportunity to speak, and all you do is continue and continue and continue.
Jedynie dodatkową informację.
I want to provide the court with additional information.
Otrzymuje siedemset dolarów renty inwalidzkiej.
He only gets seven hundred dollars for his, um, disability, so I'm asking that you take in light and set it at seven thousand dollars so that he can possibly bond out this month instead of having to wait two months for his check to uh, accumulate, rather than just pick an arbitrary number out of the sky at ten thousand dollars.
Proszę o wzięcie tego pod uwagę i takie wyznaczenie kaucji, żeby mógł ją zapłacić już w tym miesiącu, a nie czekać dwa lata, aż uzbiera. Lepsze to niż dziesięć tysięcy z sufitu. Tak wykorzystałem szansę, którą dał mi wysoki sąd.
So I just want to provide that additional information to you now that I have an opportunity to do that.
thank you very much.
Dziękuję bardzo. Sędzia dorzuca coś do nieszczerego podziękowania.
Did you hear what I said, though?
Słyszał pan, co mówiłem?
Um, I used to serve in the criminal division, and my pref-, my suggestion is, is that if you want,
Rozstrzygałem sprawy kryminalne i sugeruję.
I don't want any suggestions, Judge.
Nie trzeba, wiem, jak praktykować prawo.
I, I know how to practice law. Thank you.
all right, no problem.
Nie ma sprawy.
Pomimo tej wymiany złośliwości pozwanemu zmniejszono kaucję i sąd uznał go za niewinnego oskarżenia o nękanie. Teraz przesłuchanie przedprocesowe w okręgu Nassau. pięćdziesięciodwuletnia Kimberly Kessler oskarżono o zamordowanie Jolene Cummings. Raporty wskazują, że się nie dogadywały. Kessler rzekomo jako ostatnia widziała ofiarę żywą w salonie fryzjerskim, w którym pracowały. Później odkryto tam krew. Ciała Cummings nie odnaleziono. Na zdalnej rozprawie Kessler nie przestrzega zasad.
Are we on mute anyway, so I can say whatever?
Wyłączycie mikrofon, jak powiem, co zechcę?
Probably not a bad idea.
Dobry pomysł. Niewyłączony. Dobrze. Jej obrońca tak by wolał.
Uh, we may want to put her on mute while we finish this, Judge.
Proszę o wyłączenie jej mikrofonu.
Uh, it's fine.
Nie trzeba. Niewyłączenie sprawdza się na chwilę.
I want to get rid of the public defender's office.
Chce się pozbyć obrońcy z urzędu.
Yeah, exactly. Jordan Beard is Johnson's nephew.
Jordan Beard jest siostrzeńcem Johnson.
Jordan Beard is Jolia's cousin.
Jest kuzynem Jolene. Kessler twierdzi, że obrońca z urzędu jest spokrewniony z ofiarą, Jolene Cummings.
Jordan Beard is Johnson's nephew.
Jordan Beard jest siostrzeńcem Johnson.
Jordan Beard is Jolia's cousin.
To nieprawda, sędzia ma dość Kessler.
Sergeant, just take her back to me, please.
Sierżancie, proszę ją zabrać. W więzieniu dziwne zachowanie Kessler pogłębia się. Obrzuca strażników odchodami i podejmuje strajk głodowy. Po siedmiu miesiącach na przesłuchanie z oceną psychiatryczną Kessler przywożą na wózku. Waży zaledwie trzydzieści trzy kilogramy, jest w kaftanie bezpieczeństwa, ale powtarza to samo.
Jordan Beard is Jolene Cummings' cousin.
Jordan Beard jest kuzynem Jolene Cummings.
Jordan Beard is Jolene Cummings' cousin.
Nie posłuchała, gdy sędzia nakazał jej milczenie, więc wywożą ją z sali. Została uznana za poczytalną i czeka na proces.
That's it for this edition of Court Cam.
To wszystko na dziś.
I'm Dan Abrams.
Dziękuję i do widzenia.
Thanks for watching.